Jak wyjąć gaźnik z Poloneza Caro? Do wyjęcia gaźnika będą Wam potrzebne następujące narzędzia. Śrubokręt płaski do odkręcenia cybantów, śrubokręt gwiazdkowy do odkręcenia cybantów, nasadka numer siedem albo klucz płaski numer siedem, dwie sztuki siódemek muszą być, nasadka numer osiem, nasadka numer dziesięć, klucz płaski trzynaście, opcjonalnie kombinerki, ale przydatne są, no i grzechota, żeby to tam ruszać. Jak czegoś zapomniałem, dopiszcie w komentarzach. No, no zaczynamy. Klucz dziesięć, odkręcenie pokrywy filtra powietrza. Ściągamy obudowę filtra powietrza, uważając, by nie rozlać wody, w nie, która tu jest. Czemu tu jest cholera jasna woda? Następna część, wyjmujemy filtr powietrza. Możemy go od razu przy okazji obejrzeć i trochę już nawciągał kotów z...
No pasowałoby generalnie zmienić, ale my sobie go...
O kurwa. Filtr po regeneracji odkładamy na później. Nasadkową ósemką odkręcamy te cztery śruby. Dobrze jest użyć takiej długiej nasadki, bo te szpilki potrafią być trochę długie. Po odkręceniu tych czterech śrubek wyjmujemy tą podkładkę, która nie będzie tak chciała wyjść, więc należy, należy całą obudowę, fil-, całą obudowę filtra delikatnie podnosić i wysunąć sobie tą podkładkę, ją na bok. Uważać należy, bo tu są w tej gumie takie tulejki, żeby ściągając całość, ta tulejka nie wpadła do środka. Następnym krokiem jest odpięcie odmy, która jest tam, tam, tam z tyłu. O, odma odpięta. Po odpięciu odmy tutaj będzie jeszcze przewód podciśnieniowy, ale on chyba już będzie szedł do gaźnika bezpośrednio, to możemy chyba ściągać całość, bo przynajmniej unieść sobie całość, o, w ten sposób, pilnując tych tulejków. I tu mamy jeszcze jeden przewód idący do gaźnika, jego też odpinamy. I cała obudowa filtra powietrza nam wychodzi. A ja mówiłem, żeby tu uważać o na te tulejeczki, bo one tam, no, wychodzą. O, tu będzie widać, że ta już wyłazi. Żeby tam nie wpadły do środka. Następnie możemy przyjrzeć się, jakie martwe zwierzęta nam tu siedzą. O co tu chodzi? Nie wiem. E, ściągamy mikser gazu.
I odsuwamy go na bok. O, tu takie, takie te tulejeczki ma. A, bo on tam podaje głęboko gaz. I jego po prostu na bok.
Teraz odpinamy tutaj zasilanie elektrozaworu
I jakąś rureczkę, która idzie tutaj na górę, która jest fajnie poparciała i...
i chyba wymaga wymiany.
I on mógł nie działać, bo łapał se lewe powietrze.
Więc zwróćcie uwagę przy swoich polonezach, czy przypadkiem nie macie wężyków do wymiany.
Jest ewidentnie pęknięty. Tutaj to już w ogóle.
Więc
A tutaj to już zaczyna. No to pierwszy do wymiany. Yy, następna część to yy, Philipsem odkręcamy, jak to się nazywało? Yy, odkręcamy cybant i ściągamy przewód benzynowy, zasilający benzynę. Weź zobacz, czy akumulator jest odpięty. Jeżeli wężyk nie chce wam zejść tak po dobroci, można go delikatnie obruszać kombinerkami dla przykładu, a potem rwać, trwać, mać. Uwaga, bo w działającym tym może się polać benzyna. U nas pompka nie pompuje, więc nie poleje się. Następnym elementem będzie odczepienie tego ciągutka idącego do linki gazu. Należy z tego cięgna przesunąć tą blaszkę na bok, odpiąć ją tak jakby. O! Tak ją tutaj odsunąć i popchnąć tą ciągutkę do dołu, tak żeby wyskoczyła. Trzeba bardzo pilnować, żeby nie zgubić tego. Najlepiej to gdzieś odłożyć. Po odpięciu linki gazu należy odpiąć linkę ssania, za co odpowiada ta śruba, ale przy tym przeszkadza przewód podciśnieniowy serwa hamulcowego, serwa hamulcowego, który można po prostu ściągnąć sobie na tym czas, odkręcając tego cybanta, luzując go i całość powinna jakoś tam zejść, ale to... O! Po zdjęciu warto od razu sprawdzić jego stan. Jest minimalnie popękany, jeszcze bym nie zmieniał. Odsuwamy go na bok. Mamy teraz dobry dostęp do linki ssania. Trzeba to odkręcić i ta linka wtedy wysunie się. No w tym wypadku nasadką numer siedem luzujemy tą śrubeczkę. Aha, trzeba mieć dwie siódemki. Mając dwa klucze numer siedem, płaskim kontrujemy tutaj z tyłu łeb tej śruby Co nie jest takie proste, ale da się. O, już go prawie miałem. A drugą siódemką luzujemy tą nakrętkę. Po poluzowaniu linka powinna nam spokojnie wyjść. Wyciągamy ją w ogóle z gaźnika i puszczamy luzem tak, żeby wbijała się w ręce przy dalszej części roboty. A ja ją tu na bok dam. Teraz co nam zostało, to odpięcie przewodu podciśnieniowego idącego do rozdzielacza. On jest o tutaj. Wyciągamy go. Powinien w miarę, w miarę łatwo wyjść. O tak o. I odsuwamy go na bok, by nie przeszkadzały. Ostatnie co nam zostało, to odkręcenie gaźnika od korekt-, ko-, ko-, kolektora ssącego, czy dolotowego. Następnie kluczem trzynaście odkręcamy gaźnik od ko-, kol-, korektora, kolektora dolotowego. I widzę, że to luźno w ogóle było. Paluszkami idzie.
Odkręcanie gaźnika może być trochę upierdliwe ze względu na to, że możecie mieć trochę przydługie śruby, tak jak to w naszym przypadku wygląda właśnie.
I to jest ta upierdliwa śruba gaźnika w Polonezie, ponieważ odkręcając tą nakrętkę, ona się blokuje obudowę gaźnika i trzeba go na bieżąco całego podnosić, jednocześnie odkręcając rzeczoną nakrętkę. O, i tu jest kolejny taki moment, gdzie śruba blokuje się o gaźnik. Trzeba go unieść. Był komentarz o ucięciu tych śrubek, o tych, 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 tych szpilek z kolektora dolotowego, ale ja bym osobiście tego nie robił. Szkoda mi jest ingerować. O! I pamiętajcie, jak spadnie, to już przepadła. Trzeba bardzo delikatnie. Przedostatnią rzeczą jest zdjęcie samego gaźnika. Trzeba tylko uważać, żeby nie pogubić podkładek i innych tam takich rzeczy. O kur... Możemy od razu ocenić. Dobry stan, nigdzie nie przerwana. Podkładka termitowa. Troszeczkę taka zapocona. A tutaj co?
Tego nie będę ruszał. Ostatnim elementem przy pracy przy gaźniku jest wpieprzyć tu jakąś szmatę, żeby, broń Pan Boże, nie wpadło nam tam nic. Potem warto by też te wszystkie wężyki, które rozpinaliśmy, przynajmniej powsadzać na swoje miejsca, żeby nie zaciągnęły jakiegoś dziwnego syfu. Dziękujemy za oglądanie i do następnego filmiku, który będzie gdzieś tam w komentarzu albo przypiętym komentarzu.
No, na razie.